Przed Państwem Łukasz Kozłowski!
Siemanko, dobry wieczór. Szymon Baraniecki, tak jest. Co on wam tu nagadał? <laughs> Siema, cześć. Ja się cieszę, że jestem tutaj dzisiaj z wami, że wy jesteście w ogóle, że widzimy się na żywo. Ktoś tu pierwszy raz jest, prawda? Bo słyszałem. Pani? Gdzieś tu, tak? A i co, teraz się nie przyzna? Nie, śmiało, ja tylko, w sensie chcę zapytać, bo... O, tu pani jest! Pierwszy raz na żywo, serio. Fajnie. To na żywo jest dużo fajniej niż na YouTubie. Na przykład ogląda pani na YouTubie? To mam dobrą wiadomość, tutaj w trakcie występu nie będzie przerw na reklamy. Nie, a no właśnie. Kurwa. To nie wiem, co tu pani wykupiła, bo tu jednak będzie jedna przerwa. Czy to pani wykupiła? Będzie jedna przerwa. Wyjdzie Szymon, jak ja skończę, wyjdzie Szymon, ma perfumy do sprzedania, także wiecie, on z Turku to musi coś dorobić jakoś, nie? Ale tak poza tym nie będzie. Mnie wkurzają reklamy. Ja oczywiście też na przykład mógłbym wykupić, prawda, jakiś premium albo adblocka zainstalować, ale ja wolę ponarzekać. <laughs> Mnie wkurzają reklamy, niektóre, nie wszystkie, bo jestem bardzo podatny na reklamy. Ja raz na przykład przychodziłem obok pubu i przy wejściu był napis: studencie, tu kupisz piwo za 5 zł. Słuchajcie, ja się na studia zapisałem. <laughs> Jakby mnie wkurzają reklamy po prostu, ale bardziej niż reklamy wkurza mnie algorytm YouTube'a. Dlatego, że on za niektóre żarty ścina zasięgi, to nie dociera do ludzi. Niektóre żarty na YouTubie po prostu no nie przechodzą. Jakie? Pytacie? <laughs> Na przykład Hitler. No, <laughs> Hitler. Zastanówcie się. Hitler, ja myślę, że nie był tak do końca zły. Myślę, że on miał Żydów w sercu. W lewej komorze. To na przykład, słuchajcie, to na YouTubie by nie przeszło. Tu, to tutaj też nie. <laughs> Tak jak widzę, też tak średnio. Albo muzę. A słucha pani muzy z YouTube'a? No to pani może, bo pani ma premium, nie? Ale ja przestałem. Ja kiedyś słuchałem, ale już nie słucham muzy z YouTube'a. Taka akcja. Byłem kiedyś z żoną w domu. <laughs> Tak, sobota wieczór, weekend. Ja sam na sam z żoną, chata wolna. W sensie u nas zawsze jest wolna, bo my nie mamy dzieci, nie? Ale mamy kota. Mamy kota. Tego wieczoru kot wyszedł na miasto z kolegami, słuchajcie. Nie, żartuję, mój kot jest niewychodzący. Jest niewychodzący. Zamknąłem go w drugim pokoju. Bo raz go nie zamknąłem, to do nas dołączył. To było bardzo nieprzyjemne. Słuchajcie, koty mają szorstki język. <laughs> Tak mi żona powiedziała. Dlatego nauczony doświadczeniem zamknąłem kota w drugim pokoju, żeby nam nie przeszkadzał. I wiecie, przygotowałem wszystko. Świeczki, winko, tam jakieś kadzidełko. Została mi tylko muza. I tak szukam, szukam, patrzę. Jest nastrojowa muza. Rammstein, nie? Ale Że dobra, bez żartów, nie? W łóżku bez żartów. Więc znalazłem jakiś tam sexual erotic music, coś tam zapętliłem. Myślę, a co może pójść nie tak, nie? I polałem to winko, siedzimy, pijemy, rozmawiamy, jest fajnie. Zrobiło się bardzo miło, poszliśmy do łóżka, zaczynamy się kochać. Jest coraz fajnie. Ona prawie dochodzi. Naprawdę. I nagle włączy się reklama na YouTubie. Magdalena Różczka mówi, największy skarb to uśmiech dziecka, nie? Słuchajcie, no mi różdżka opadła, jak to usłyszałem. Nie? Jakby świeczki zgasły, nawet kot przestał w drzwi drapać, nie? Ja biegnę do tego laptopa, wyłączam, zamykam się, Jezu Chryste, jaki przypał, ale wracam do żony, myślę, trzeba to ratować, muszę ratować jakoś ten wieczór, nie? Myślę, co tu robić? Dolałem jej winka, obśmialiśmy to trochę, pogadaliśmy, no idziemy znowu do łóżka, zaczynamy się kochać, jest fajnie, znowu jestem na dobrej drodze, nie? I nagle ja przerwałem, tym razem ja przerwałem, bo ja uznałem, że to z różdżką to będzie świetny żart. Ja muszę to zapisać, żeby nie zapomnieć, nie? I wam tu dziś opowiedzieć chciałem. Nie chuja nie było warto, powiem wam. <laughs> No może trochę było. Słuchajcie, no w łóżku trzeba być ostrożnym, trzeba bardzo uważać na wszystko, na to, co się robi, na to, co się mówi. Ja ostatnio leżę po seksie z żoną, było fajnie i myślę, tak powiem coś miłego, nie? I tak leżę i mówię, wiesz kochanie, wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. <laughs> Nie, ona tak nie zareagowała, nie? Nie no, jeżeli w ogóle komuś chcecie poprawić nastrój, to ja mam taką radę. Dogoterapia poprawia nastrój, to jest świetne. Dogoterapia. Dogoterapia, czyli seks na pieska. Tylko pamiętajcie, musicie ustalić, kto jest z tyłu. To jest istotne w tej zasadzie, to jest bardzo istotne. A jeśli nie to, to na przykład mi poprawia nastrój kompilacja skoków. Adama Małysza. Są tu fani skoków? To rozumiem, że teraz nie oglądacie, nie ma co oglądać. A kiedyś oglądaliście Małysza? Dajcie brawa, kto oglądał Małysza. Okej. No właśnie, to pamiętacie, my całą rodziną oglądaliśmy skoki, słuchajcie. Całą rodziną. I pamiętam, Małysz skakał tak daleko, że on przeskakiwał skocznie. I mój wujek go podziwiał, mówił, o, nikt inny by tego nie ustał. To samo mówiła ciotka, jak wujek wstawał od stołu na święta. No. Małysz bił rekord skoczni, a wujek ciotkę, słuchajcie. Ciotka na święta siedziała w kasku. No, wujek mówił na nią Hanawalt. Ja myślałem, że ona jest taką fanką skoków, nie? Ale on tylko raz w życiu wskoczyła. Skok w bok. No właśnie. <laughs> Byłem, nie, spoko, byłem ciekaw, jak to przyjmiecie. Byłem ciekaw, jak zareagujecie na to, co tutaj, bo to, co powiedziałem, to jest trochę taki papierek lakmusowy publiczności. To mi pokazuje, czy po tym, co tutaj teraz powiedziałem, między nami, jaka będzie relacja. Czy będzie kwas, czy macie zasady? Ohoho. Jest ktoś po chemii w ogóle? W sensie, że... nie.
Nie, że w sensie studentem studiował. Jest ktoś? Ja pytam, bo wierzę, że chemicy docenią ten żart z papierkiem. Bo jest wysublimowany. A nie każdy docenia, słuchajcie. No, z różnych rzeczy różni ludzie się śmieją, nie? Z różnych rzeczy. Ja ostatnio opowiadam to, a jakiś typ krzyczy do mnie, to słabe, mówi, to suche jest, suche. To o biciu ciotki było lepsze. Myślę, co za typ, nie? Ja tak patrzę, no to mój wujek. <laughs> No to mój wujek, nie? Jakby no, ja jakby spoko, już lepiej trochę, ale badam granice, bo wiecie, ja nie wiem, kto jest na publiczności, a nie chciałbym nikogo urazić. Poza tym ostatnio miałem kontrol z mopsu, <laughs> także powolę to sprawdzić, no. Nie, nie oceniajcie mnie pochopnie jeszcze za to, co powiedziałem. Ja się wychowałem trochę w innych czasach, w sensie w latach 90. się wychowałem. I to były inne czasy, bo kiedyś na przykład w latach 90., jak coś się psuło, nie wiem, telewizor śnieżył, nie? I chciałeś to szybko naprawić, to trzeba było tak lekko jebnąć. Tak naprawdę to nieważne, czy to był telewizor, czy to radio, czy ciotka. Tak się dzieci naprawiało w latach 90. No właśnie, pani kiwa głową. Kto się wychował w latach 90.? Poproszę o brawo. No właśnie. No właśnie, dobrze, że przeżyliśmy, słuchajcie, te lata. Mnie rodzice nie bili, ale jak się pytam na przykład, jakie kary dostawaliście od rodziców ludzi na występach, pytam się w całej Polsce, wszyscy mówią to samo. Wpierdol, nie? W latach 90. Mnie rodzice nie bili akurat, ale czasami wykręcali mnie za uszy. No dobrze, że nie za suty, <laughs> jak sobie myślę, nie? Moja mama miała, no ma miękkie serce, w sensie ona nie dawała nam kar. Jak my byliśmy, bo ja się biłem z bratem, słuchajcie, jak my się biliśmy, byliśmy niegrzeczni, mama sobie czasami z nami nie radziła i ona wtedy ubierała się i wychodziła z domu. No pytam, mamo, dokąd idziesz? Na koniec świata. Ale wiecie, ubrała się, wyszła za drzwi, postała te 5 minut na wycieraczce i wracała. Ja mówię do brata, Grzesiek, patrz, <laughs> jaki ten świat mały. Nie? A mama mówi, śmiej się, śmiej, zobaczysz, jak ojciec wróci z pracy. Mówię, mamo, przecież wiesz, że tato nie pracuje, nie? No, mój ojciec nie musiał pracować, słuchajcie. Nie musiał pracować. Do połowy lat 90. był milionerem. No, a później to wiadomo, denominacja złotego, nie? I trzeba było już iść do roboty, niestety. Tak to było. W ogóle ja myślę, że rodzice to jest, nie wiem, tak sobie pomyślcie waszych, bo moi to dobry i zły glina, chyba większość z naszych rodziców. Rodzice to są dobry i zły glina, nie? U mnie mama to była ten dobry glina. W sensie pamiętam, kiedyś się biłem z bratem i zbiliśmy taki kryształowy wazon. No takie były modne kiedyś w latach 90. My to zbiliśmy ten wazon, no i brat uciekł z miejsca zdarzenia, mnie złapali. W sensie no, rodzice, mama złapała, zamknęła mnie w pokoju, później złapali brata, zamknęli go w drugim pokoju. No i słuchajcie, dostaliśmy karę, szlaban, szlaban, zakaz wyjścia na podwórko na tydzień, nie? Kiedyś to była kara, kiedyś to była kara. No dziś jest na odwrót. <laughs> Dziś jak chcesz się ukarać, to się wysyła na podwórko. Tam tak, to już tak nie działa, nie? Jak kiedyś. I pamiętam, siedzę kilka godzin w tym pokoju, przychodzi do mnie mama, mama dobry glina, nie? I tak mówi, Łukasz, No kto pobił ten wazon, ty czy Grzesiek? No powiedz. No powiedz, przyznaj się. Jak powiesz, to jeszcze dzisiaj wyjdziesz na podwórko, no. No powiedz. Myślę, nic nie mówię. I moja mama mi podsuwa papier i mówi: Łukasz, podpisz ten papier. Podpisz, no podpisz, że ty czy Grzesiek podpisz i dziś wyjdziesz na podwórko. No podpisz, masz. Twój brat podpisał. A słuchajcie, mój brat pisać nie umiał jeszcze. Ja tak patrzę, narysował mnie jebany, nie? To jest właśnie metody mamy. Tato bardziej ten zły glina, chociaż jak sobie przypomnę metody wychowawcze ojca, to on bardziej, no bardziej jak gliniarz z Beverly Hills, w sensie, nie to, że czarny, nie? Tylko on miał takie bardzo niekonwencjonalne metody wychowawcze. Jak my byliśmy niegrzeczni, biliśmy się często z bratem, to on na przykład za karę wsadzał nas na szafę. Była taka dwumetrowa szafa, pamiętam, w pokoju. No i ojciec brał nas i wsadzał na szafę. My z bratem tacy, nie? Kurde, szafa taka, pod sufit. A ojciec wsadzał nas na szafę i jeszcze mówił, że za szafą siedzą trolle. Słuchajcie, ja miałem ze 4 lata, mój brat 2. My nie potrafiliśmy pisać, czytać, nie było jeszcze internetu. Mój ojciec to jest moje jedyne źródło informacji. Jak on mi mówi, że za szafą siedzą trolle, to ja mu wierzę, nie? Ja byłem przekonany, że opowieści z Narni to jest dokument oparty na faktach. Dopiero mnie trochę olśniło, jak do szkoły poszedłem. Pamiętam w liceum kumpel mówi do mnie: ty Łukasz, słyszałeś? Mówię, co? Słyszałeś? Piotrek wyszedł z szafy. Co? Piotrek jest trolem? Co kurwa? Nie, gejem. Mówię, o Jezu, to całe szczęście, mówię. I słuchajcie, wtedy do mnie dotarło. Do mnie dotarło, że ojciec całe życie nas oszukiwał, okłamywał. Za naszą szafą nie siedziały trolle, tylko geje. No ale dzieci uwierzyły we wszystko, co powiedzą im rodzice, we wszystko. Wiecie, z zębową wróżkę w Mikołaja, że były planowane, no <laughs> we wszystko. Innym razem, pamiętam, byliśmy niegrzeczni z bratem i mama się poskarżyła tacie. Ojciec przyszedł i pamiętam, patrzy tak na nas, mówi: ubierać się. Ubierać się, jeden i drugi, ubieracie się, jedziemy do poprawczaka. No co się patrzysz? Ubieraj się, pakuj ten plecaczek, walizeczkę, tą swoją piżamkę, szczoteczkę do zębów, no pakuj i jedziemy. I słuchajcie, mój brat pakuje. Piżamkę, szczoteczkę do zębów. On nawet zębów nie miał jeszcze, nie? Zapakował wszystko, mama płacze. Ze śmiechu w sensie, nie? Jak wygląda cała ta sytuacja? No nam do śmiechu nie było. Zapakowali nas, spakowali, w sensie, to była zima, więc zaczęli nas ubierać tam, wiecie, w skafander taki. Ja wyglądałem jakbym, wiecie, na księżyc leciał, a nie do poprawczaka. W latach 90. te skafandry były, nie? Takie jak kosmonauta wyglądałem, z misji Apollo, no nie? Ruszyć się w tym nie można było. I zapakowali, spakowali nas w ten i ojciec mówi, jakieś ostatnie słowo do mamy? Ja mówię, ja chcę kupę.
<laughs> Nie, nie chciałem, ale myślę, zagram na czas, to może trochę zmiękczę ich, no nie, że... Nie cholery, nie. Po prostu rozebrali, ubrali jeszcze raz, zapakowali nas do malucha i ojciec wywiózł do poprawczaka. Słuchajcie, to była straszna podróż. To, no nie dlatego, że jechaliśmy do poprawczaka, ale maluchę, no kurde. My tam, wiecie, w tym samochodzie to nie było z tyłu nic. Pasów, fotelików, tam drzwi nie było z tyłu. My z bratem to jak skarpety w pralce, o tak się przewracaliśmy w tym samochodzie. Sobie 3 guzy nabiłem po drodze, nie? Ale na szczęście dojechaliśmy. Dojechaliśmy, ojciec zaparkował pod bramą i mówi, zaczekajcie tutaj, zaraz wracam. I poszedł, wyszedł mi się, ja pierdzielę, ale przypał, nie? Myślę, no trochę przesadziliśmy, no co tu robić, jakby siedzimy, czekamy, no to za późno już. Wraca ojciec, patrzy na nas i mówi, no macie szczęście, już zamknięte. Jezu, w imię Ojca i Syna, myślę. To są metody wychowawcze mojego ojca. To jest właśnie jego perswazja, nie? Siła perswazji. Ja powiem wam, ja nie mam dzieci, ale jakbym miał dzieci, ja bym się bał je na weekend do dziadka oddać. Ja nie wiem, co on zrobi, jakby wnuczki były niegrzeczne, nie? Powie, pakować się jeden i drugi do bagażnika, wskakiwać już i jedziemy do lasu. No to się patrzysz, wskakuj do tego bagażnika, jedziemy do lasu. I zapakowałby te dzieci do bagażnika, wywiózłby do lasu, a w lesie... A teraz wyskakujecie i kopiecie sobie... Ech, macie szczęście, zapomnieliśmy szpadla, no. Mógłby tak zrobić, słuchajcie. <laughs> Dziękuję. To jest właśnie mój ojciec. On jakby sobie, jak to dzisiaj wspominam, to było bardzo kreatywne nawet, no nie? Tak te jego metody. Chociaż powiem wam, że jak już nic innego nie działało, to trochę wstyd się przyznać dzisiaj do tego, ale mój ojciec straszył nas murzynami. Ja wiem, jak to brzmi, słuchajcie, ja zdaję sobie sprawę, jak to dzisiaj brzmi, ale pamiętajcie, to były lata 90. Ja jestem przekonany, on dzisiaj by tego nie zrobił. Nie straszyłby nas murzynami, tylko Afroamerykanami. A my jego co, czym? Radą Języka Polskiego jakby, wiecie? No nie wiecie, nie mieliśmy, nie było jeszcze Rady Języka Polskiego w latach 90. Nawet. Powstała w połowie gdzieś tam dopiero w 96. Może pamiętacie, w 96 roku w ogóle miał premierę film Kosmiczny Mecz. Oglądaliście Kosmiczny Mecz? Dajcie brawa, kto nie oglądał. Okej, jest parę osób, ale zakładam, że znacie ten film, pomimo że nie oglądaliście. To jest ikona, to jest film, wiecie, film ikona, no lata 90. i Kosmiczny Mecz to jest jedno, nie? No, tam pamiętam, my cała szkoła oglądała. Pół szkoły grało w kosza. Wszyscy kibicowali animkom, bo one musiały wygrać z tymi potworami z kosmosu i każdy bał się tych potworów. Każdy, nawet dyrektor. A mój brat, słuchajcie, bał się Michaela Jordana. No, każdy się czegoś boi. No. Każdy się czegoś boi. Dzieci potworów, dorośli podatków, no babcie boją się, że wybiorą czarnego papieża. No, każdy się czegoś boi. I w ogóle wyszła druga część Kosmicznego Meczu. Nie wiem, czy oglądaliście z kolei drugą część. Nie. Nawet ci, co pierwszą oglądali, też nie. A słyszeliście co nieco o niej?
<laughs> Bo wyszła druga część, jest afera. Gówno burza w zasadzie powstała. Fani kosmicznego meczu, tak zakładam, jedynki, może nie tylko, kłócą się w komentarzach, gdzieś tam pod artykułami, pod dwójką, bo Lola Bunny ma za małe cycki. No, dorośli ludzie kłócą się o cycki królika w bajce, słuchajcie. No jak ja to zobaczyłem, <laughs> dołączyłem do nich. <laughs> Nie, ale tylko poczytać, zobaczyć, co tam się dzieje. Tak patrzę, są dwa obozy. Jedni piszą, co wy zrobiliście? Co zrobiliście? Zniszczyliście mi wspomnienia z dzieciństwa, nie? Drudzy piszą, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Trzeba pokazywać silne, niezależne kobiety. Znaczy króliki. <laughs> Gdzieś tam niżej toczy się jakaś dyskusja o sportowych stanikach dla królików. No, internet dziwne, dziwne miejsce strasznie. A co się stało? Twórcy drugiej części zmienili sylwetkę Loli, żeby postać była bardziej prawdziwa. I teraz Lola wygląda jak królik Bugs, tylko w innym kolorze. No teraz Lola wygląda jak deska w koszulce. Słuchajcie, wiecie jak ciężko do niej konia zwalić? Do pierwszej części było łatwiej. Ja miałem 8 lat, nie? Nie no, dzieci tak nie myślą przecież, nie? No ja też nie, no nikt tak nie myśli, ale twórcy chcą edukować, wiecie, chłopców. Nie wiem, czy wiecie, na przykład w ulicy Sezamkowej nie ma już wielkiego ptaka. <laughs> No z dzieciom tym, z kutasami się kojarzył pewnie. Nie? Nie, nie ma już, w sensie ta postać jest, ale nie nazywa się Wielki Ptak. Żółtodziób się teraz nazywa. <laughs> Skąd wiem, bo ja oglądam ulicę Sezamkową cały, cały czas do dzisiaj. <laughs> Naprawdę, w każdym razie twórcy drugiej części no chcą edukować chłopców, więc ja tak sobie zastanawiam się, jeżeli chcą edukować chłopców, to powinni pokazać wypłatę po meczu. Królika Bugsa i Loli. Coś mi się tak wydaje, że nie tylko cycki jej zmniejszyli, nie? No to byłaby edukacja, nie? Jak to wygląda. To jeszcze mnie bawiło, to trochę mnie bawiło, muszę przyznać. Ale co się dowiedziałem? W drugiej części nie ma PPLS Fonda. PPLS Fonda to jest ten skunks, który uganiał się za czarno-białą kotką, bo ją mylił ze skunksicą. Nie ma go w drugiej części. Usunęli go z drużyny za molestowanie seksualne. Ja się tak zastanawiam, co z nim zrobili. Przenieśli do innej kreskówki? <laughs> I zastanawiam się, jak daleko pójdzie ta poprawność polityczna, przesadna poprawność polityczna, bo to mnie wkurza. No ja czekam, kiedy, nie wiem, uaktywnią się weganie, bo świniak Porki się spocił na parkiecie. Albo nie wiem, jak ktoś zobaczy, co robi babcia od kanarka Tweety od Sylwestra na parkiecie, ona nad balkonikiem piruety kręci, słuchajcie. Przecież jak ktoś z ZUS-u to obejrzy, seniorzy stracą renty, nie? Jakby. Ja tak sobie myślę, że powinna powstać trzecia część kosmicznego meczu. Sprawa PPLS Fonda. Akcja rozgrywałaby się wtedy nie na parkiecie, tylko w sądzie. No a reżyserem Roman Polański. Co, nie? Dobry pomysł, nie?
No niektórym się podoba. Ale Roman nie odbiera telefonów. Roman nie odbiera telefonów. W sensie pewnie domowy ma jeszcze. Ktoś nie wie, kto dzwoni, woli nie ryzykować. Nie? Ktoś z was ma telefon domowy jeszcze? Już teraz nikt, ale mieliście na pewno. Pamiętacie, to telefon domowy to był przypałowy telefon, bo tam nie wiadomo, kto do ciebie dzwoni, nie wiadomo, kto odbierze. Wiecie, ja pamiętam, u mnie telefon domowy zawsze odbierał mój ojciec. Tak jak się domyślacie, może mój ojciec nie odbierał normalnie telefonu. On odbierał kwatera główna Hitlera. Hermann Göring przy telefonie. Kto mówi? I słuchajcie, moja wycha dzwoniła akurat. Nie? Moja wycha szukała rodziców do opieki na wycieczkę szkolną. O. I pojechał mój ojciec. Dogadali się, bo ona niemieckiego uczyła. To się dogadali. No to był przypałowy telefon. A na przykład teraz jest łatwiej, bo teraz w smartfonie wyświetla się, kto do ciebie dzwoni i wszystko widzisz, nie? Kto dzwoni, nieznany numer, nie odbierasz, odrzucasz i tyle najwyżej, nie? Chociaż powiem wam, tak patrzę ostatnio, patrzę, dzwoni do mnie babcia. Myślę, kurde, myślę, odbierać czy nie? Babcia już 5 lat nie żyje, nie? No, odbieram, słucham. Wiem, co zrobiłeś ubiegłego lata. <laughs> Cześć, tato, co tam? <laughs> No ojciec jakby nie usunął numeru, no żeby babci żarty se robi teraz. Dzwoni po jej wszystkich koleżankach, słuchajcie. Ja patrzę, on: Irena, Irena, przyjdę po ciebie w piątek. I tato, co ty robisz? Mówię, pojebało cię? Mówię, nienormalne jest, przecież ta pani zawału dostanie, pani Irena. Mówię, a bo mnie wkurwia wścibska baba, mówi to. Wszystko musi wiedzieć, mówi. No tak będę miał spokój do piątku przynajmniej. Innym razem patrzę, siedzi Stefan, Stefan, co ty robisz? Ja wszystko widzę. Nie bij ciotki. To co, że w kasku? <laughs> Tato, co robisz? Mówię, ja wykręcam numery, mówi. No to jest właśnie mój ojciec. Ja pamiętam, od niego dostałem pierwszy telefon komórkowy. To był taki malutki Siemens z antenką, może pamiętacie. On miał trzy podstawowe funkcje. Można było zadzwonić, napisać SMS-a i otworzyć piwo. Spróbujcie otworzyć dziś piwo smartfonem. <laughs> To się nie uda. I pamiętam, dostałem ten telefon i poszedłem się kąpać. Nie wiem, czemu to zrobiłem. W sensie, że jak miałem już ten telefon, zostawiłem go na stole, byłem pod prysznicem i telefon zadzwonił, a ja drę się do ojca, mówię, tato, odbierz! Odbierz, powiedz, że oddzwonię, powiedz, że się kąpię. Jakby nie wiem, po co to zrobiłem totalnie, wiecie, może byłem przyzwyczajony do domowych, do dziś nie wiem dlaczego. No, to było głupie bardzo. Bo wyszedłem spod prysznica i pytam ojca, tato, kto dzwonił? Kolega twój Kiwi. Mówię, i co chciał? Trawę.
No i co mu powiedziałeś? Mówię, no, u nas trawy cały ogródek. Jak chce, niech przychodzi, niech kosi, nie? I słuchajcie, miałem pierwszą poważną rozmowę wychowawczą z ojcem po tym telefonie. Ojciec wziął mnie na bok, mówi: Łukasz, co ty wyprawiasz? My nie tak cię z matką wychowaliśmy. Ten twój kolega zadzwonił tu, chciał w ogóle 30 zł za grama. Co on, frajera szuka? Następnym razem zadzwoni, to przyjdzie kosić nam ogródek, słuchajcie. I to była pojebana akcja, bo kosił <laughs> w lutym. No my z ojcem to byliśmy tam momentami jak Walter i Jesse z Breaking Bad, nie? Bo mieszkaliśmy w przyczepie, jak się matka dowiedziała o naszych interesach. Ale to było głupie, to było totalnie głupie, żeby zamawiać, w sensie dzwonić, rozmawiać w ogóle o trawie przez telefon. Tak się nigdy nie robiło, tego się nie... To było głupie, nie? Dzisiaj czasy się trochę zmieniły i nie wiem, czy tutaj u was też jak jest, ale na przykład w Warszawie dealerzy wysyłają swój newsletter, ofertę mailem normalnie, newsletterem. <laughs> Naprawdę, nie? To jest pojebane. Mnie to przeraża, szczerze. Mnie to przeraża, jak bardzo młodzież uzależniła się od internetu dzisiaj. <laughs> Prawda? Ale nie tylko młodzież, powiem wam, bo starsi też. Ja ostatnio mamie zainstalowałem TikToka. I ona teraz się ogarnęła, cały dzień scrolluje. Siedzi, scrolluje, cały dzień, nic innego nie robi. No ja musiałem założyć jej blokadę rodzicielską. No. <laughs> Powiem wam, w ogóle na TikToku są takie pojebane trendy. Nie wiem, czy macie, czy wiedzieliście, no bo to jest pojebane. Na przykład był taki trend wśród nastolatków, jak to się nazywało? Zniknij bez śladu. Zniknij bez śladu. I to jest, wiecie, chodzi o to, że musisz uciec z domu, znikasz z domu, nie dajesz znaku życia przez 48 godzin i wygrywasz. No to jest pojebane po prostu. My przez 2 dni szukaliśmy mamy, słuchajcie. <laughs> Kiedyś, no nie wiem, można było zniknąć z domu na 48 godzin, jak chciałeś zadzwonić na przykład, nie? Bo szukałeś budki telefonicznej. To wtedy można było zniknąć, nie? Pamiętacie budki w ogóle? No kiedyś w ogóle, żeby zadzwonić, to był skomplikowany proces. Trzeba było wyjść z domu, znaleźć kiosk, kupić kartę i znaleźć budkę, w której jest telefon. No i najlepiej, żeby działał. No dziś za takie rzeczy się płaci. To się nazywa gra miejska teraz, nie? Tak to się nazywa. I na przykład w Anglii były ładne budki, czerwone, piękne, no, symbol Wielkiej Brytanii. W Stanach Superman się przebierał w budce. W Polsce było super, jak telefon działał, nie? Polska budka to taki to i to i ze słuchawką, słuchajcie. To tak to mniej więcej wyglądało. No i były karty telefoniczne. Z jednej strony obrazki, a z drugiej impulsy. No i były różne, różne karty. I były takie karty z papieżem. No i to jest przypał, jak masz taką kartę. Bo jak się skończą impulsy, to co zrobisz? No nie wyrzucisz. To nie wyrzucisz. To jest papież, nie? Moi rodzice mieli taką kartę. Jak się skończyły impulsy, wzięli tę kartę i włożyli ją za witrynę w regale. Słuchajcie, my się modliliśmy do karty telefonicznej. Ja pytam, tato, czemu to zrobiliście? Ojciec mówi, nie wiem. To był impuls, mówi.
Raz przyszedł ksiądz po kolędzie, poświęcił mieszkanie, poświęcił tę kartę i się doładowała, słuchajcie. No. Ja tak ostatnio zachodzę do rodziców, tak patrzę, biorę tą kartę, zbliżam do telewizora, tam patrzę, telewizję Trwam odbiera, nie? Myślę, zajebista, myślę, idę do bankomatu, nie? Zachodzę, wkładam, ale myślę, zaraz, kurde, przecież ja pinu nie znam. 2, 1, 3, 7. <laughs> Działa. No taki jest pin, nie? I słuchajcie, były różne karty. Różne karty. Był czarny papież, czerwony papież, zielony papież. I legenda głosi, że jest gdzieś złoty papież. Bo nikt nie wyrzucił tych kart. Więc one gdzieś są w Polsce. I jak zbierzesz wszystkie te karty, to rozwiążesz ostatnią, nieznaną dotąd nikomu tajemnicę papieską. Czy papież wiedział? Słuchajcie, ja będę zbliżał się do końca i trochę się wam przyznam do jednej rzeczy, bo ja przyjechałem tutaj z Patrykiem, ale z Szymonem, ale mi nie chodzi o stand-up, ja zbieram karty. Mam czarnego papieża, czerwonego, zielonego, mam dwa żółte na wymianę. I szukam złotego. Czy ktoś z was może ma i chciałby się wymienić? Nie, poważnie, serio mówię. Nie wierzycie mi, nie wierzycie mi. I nie ma karty. Patrzcie, żeby nie było. Czarny papież. Czerwony papież. Zielony papież. Dwa żółte na wymianę. I jak? Dalej nie macie? Nie? Słuchajcie, to dorzucę jeszcze Wyszyńskiego i Popiełuszkę. I jakby coś, czekam przy barze. Dziękuję, tyle ode mnie. Bawcie się dobrze.